Jesteśmy po meczu drugiej kolejki drugiej ligi futbolu amerykańskiego. Wasz debiut w Częstochowie. Przegraliście, lecz no, walka była ostra z waszej strony. Opowiedz w skrócie o tym meczu.
No, przede wszystkim na początku zaspaliśmy, sporo straciliśmy piłek, dużo błędów mieliśmy. A pod koniec drugiej połowy trochę się odrodziliśmy, ale znowu skończyła się połowa, przerwa i znowu zaczynaliśmy, że tak powiem, wychłodzeni. Trochę nas przycisnęli, też w końcówce też tam zaczęliśmy grać, ale to jeszcze nie to, co byśmy chcieli.
Graliście z faworytem rozgrywek, tak? Powiedz pokrótce właśnie o tej lidze, bo jesteście, no, w pierwszy sezon gracie, tak? Ile jest drużyn i w ogóle, no, jakie wasze aspiracje są w tym sezonie?
No tak, może skupmy się na naszej dywizji, w której my będziemy grać. Jest tam 6 drużyn, właśnie między innymi Gliwice Lions, który już drugi mecz z rzędu wygrywają 40 punktami zdobywając, więc to jest naprawdę bardzo porządny zawodnik, drużyna, co ja mówię. Jeżeli chodzi jeszcze o inne drużyny, mamy jeszcze jednego debiutanta, z którym liczymy zdobyć punkty, bo w meczach przedsezonowych, sparingach zdobyliśmy, wygraliśmy jeden mecz, jeden przegraliśmy, dlatego sprawa jest otwarta. Jeszcze jest jedna bardzo ciekawa drużyna Kraków Knights, która swoją klasę już prezentuje od bardzo dawna, bo to jest jedna z najstarszych drużyn, która gra w drugiej lidze. Dodatkowo Zabrze Warriors, z którymi będziemy grać dwa mecze, bo jak jest 5 drużyn, musimy jedną kolejkę grać, tak powiem, dodatkową, żeby była równowaga tych meczy. Będziemy z nimi grali dwa mecze, jeden u nas właśnie teraz za 2 tygodnie i jeden jeszcze rewanżowy u nich, to będzie nasz ostatni mecz sezonu w Zabrzu. Jeszcze jest jeden przeciwnik, który w pierwszej kolejce się zmierzyliśmy, Radom Rocks, też bardzo ciekawy przeciwnik, bo ponieważ oni też grają dosyć długo, nie wygrywali nic, ale widać po nich, że oni naprawdę bardzo solidną drużyną są i te mecze jak przegrywali, to naprawdę przegrywali niewiele.
Powodzenia wam życzę i powiedz na koniec właśnie dokładnie, kiedy następny mecz, kiedy następny raz można zobaczyć was w Częstochowie.
Następny mecz gramy 24 albo 25, to jest ten weekend jeszcze czerwcowy. Prawdopodobnie będziemy grali na stadionie Budowlanych na ulicy Dąbrowskiego. O godzinie jeszcze nie ustaliliśmy, na pewno będziemy się informować, będziemy do mediów, uderzymy z tą informacją, na pewno wszyscy zdążą jeszcze to przeczytać, dowiedzieć się o tym.
Skąd zamiłowanie u ciebie do futbolu amerykańskiego i jak długo już trenujesz w naszej częstochowskiej drużynie?
A wiesz, generalnie trenuję z pół roku może. Zamiłowanie w zasadzie, wiesz, <clears throat> w moim przypadku to jest tak, że sport jest moim życiem. Po koszykówce, którą jak wiesz uprawiam, a przerzuciłem się troszeczkę na jakieś inne sporty, postanowiłem spróbować innych sił gdzie indziej. No i stąd znalazłem się w drużynie Saints Częstochowa. Trenuję od pół roku, na razie spoko, aczkolwiek jest to bardzo kontaktowy sport, co chyba zresztą było widać dzisiaj na boisku.
Jesteśmy po meczu, który zadebiutowaliście w Częstochowie. Powiedz, na jakiej pozycji grasz i skąd zamiłowanie u ciebie do futbolu amerykańskiego, bo to jest jednak, no, nie jest jakiś popularny sport w Polsce, tak?
Znaczy, no, czy nie jest popularny? Bardzo szybko się rozwija. W ciągu ostatnich 6 lat pojawiło się aż 32 drużyny. Na początku były tylko 4. Właśnie w rozgrywkach ligowych obecnie są 32 drużyny, plus jeszcze jakieś nowo tworzące się, na przykład niedawno całkiem w Olkuszu Ja gram na pozycji fullback. Można powiedzieć, że robię biegaczowi z piłką tak zwaną zasłonę, czyli zbijam zawodników przed nim. Jest to fajny sport, jest adrenalina, coś się dzieje, akcja jest naprawdę bardzo szybka, bo nie trwa dłużej niż 10 sekund. No, trzeba szybko myśleć, szybko podejmować decyzje i nie wiem, no kontaktowy sport, prawda, jak widać.
Czy macie jakieś plany, żeby przyciągnąć ludzi? No bo dzisiaj było kilka osób. Widać było, że ludziom się podobało, no ale jak właśnie promujecie swój klub?
Znaczy no, kilka osób, no było kilkaset osób, bo prawie 300 osób, może ciut więcej, bo nie wiem, ile się przed samym wejściem sprzedało biletów, prawda? No ale staram się zaistnieć, prawda? Mamy dużo partnerów, którzy pomagają nam w promocji, prawda? Są to kluby na alejach, dość popularne, często odwiedzane, takie jak na przykład Carpe Diem, Cafe Belg, Skrzynka, Klub Zero, czyli te dość popularne, prawda? Cały czas u nich się dzieją jakieś imprezy i tak dalej i pomagają nam się promować cały czas oraz również KFC, tak samo jak Scout Fitness Club, który też ma bardzo duży, że tak powiem, przemiał ludzi, prawda? Jeżeli chodzi z różnych, że tak powiem, nie wiem, z różnych okolic Częstochowy.
Jak wygląda sprawa stadionu? No bo słyszeliśmy dzisiaj, że następny mecz macie grać na Dąbrowskiego, na stadionie Budowlanych. Czy staracie się o swój stadion?
Znaczy, no, starać się o swój stadion to jest, jesteśmy w bardzo początkowej fazie, prawda? Istniejemy dopiero rok, dopiero wszystko, że tak powiem, to rozgryzamy, sprawy organizacyjne, jak to, z czym to się je, prawda? Swój stadion, no to naprawdę jeszcze za wcześnie, ale będziemy się starać mieć jakiś, wynajmować jakiś obiekt stały, prawda, do meczy. Pierwsze spotkanie zagraliśmy tutaj na Rakowie, następne gramy na Dąbrowskiego, w organizacji tutaj bardzo nam pomógł Mosir, tak samo jak Urząd Miasta, prawda. Czyli jakieś takie wsparcie mamy, prawda, no, finansowo na razie sponsorujemy się sami, no ale są ludzie, którzy nam pomagają i starają się to odciążyć, prawda, nas z kosztów, bo widzą, że są młodzi ludzie, chcą coś zrobić, coś nowego, ciekawego w Częstochowie i wspierają takie inicjatywy.